Dzień dobry, witam was serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanko do rozklepania. E, na rysunku przedstawiono równoległobok A B C D i trójkąt równoramienny A E D. A E D. Ok. W którym D E te są sobie równe. Ok. Miara kąta B C jest równa sto sześć. B C. Ok. To jak tu jest siedemdziesiąt sześć, to tu musi być siedemdziesiąt dwa. Nie, siedemdziesiąt dwa, co ja piszę tutaj? cztery. Bo suma tych miar przy jednym ramieniu musi wynosić sto osiemdziesiąt, jak są dwie proste równoległe. I teraz jak tu jest siedemdziesiąt cztery, to tu będzie siedemdziesiąt cztery również. I tu też będzie siedemdziesiąt cztery. Bo te naprzeciwko w równoległym boku mają tą samą miarę. I teraz, a przybliżę może, bo tak to nie będzie widać. Tylko cofnę te. I teraz tak, wezmę. Czyli tutaj też będzie siedemdziesiąt cztery. I tutaj też siedemdziesiąt cztery. Jak sumujemy dwa razy siedemdziesiąt cztery, to jest sto czterdzieści osiem. Suma tych kątów. Czyli tutaj na ten kąt ten zostaje nam ile? sto osiemdziesiąt stopni. Czyli suma miar wszystkich kątów odjąć ten kąt i ten kąt. I wychodzi nam to yy, trzydzieści dwa stopnie. Czyli tu jest trzydzieści dwa stopnie. A oni pytają nas o A E C. A E C. Czyli jak tu jest trzydzieści dwa stopnie, no to trzeba od stu osiemdziesięciu stopni odjąć trzydzieści dwa stopnie, przepraszam. I w ten sposób uzyskamy sto czterdzieści osiem stopni, czyli odpowiedź A. Tak należało to zadanie zrobić. A zostawię tak w tym odcinku tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli cokolwiek z niego zrozumieliście, zapraszam Was serdecznie do e, udostępnienia tego filmiku u siebie na Instagramie, Facebooku albo na TikToku. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!